Wyobraź sobie, że wchodzisz do sali, w której każdy ruch jest obserwowany, a napięcie w powietrzu można niemal kroić nożem. Tak rozpoczął się dzień, który miał odmienić oblicze Kościoła. Papież Leon czternasty wszedł spokojnie, bez ogłaszania swojego przybycia, przeszedł głównym korytarzem, nie zwracając uwagi na zgromadzonych, bez asysty, bez ceremoniału. To miało być spotkanie zupełnie inne niż wszystkie dotychczasowe konsystorze. Nie było przygotowanych agend, żadnych filtrów dla mediów. Papież rozwinął pergamin i wypowiedział słowa, które wstrząsnęły obecnymi. Podpisałem dekret. Nie oczekujcie ceremonii ani mszy. To nie jest akt liturgiczny, to jest operacja chirurgiczna. Kolegium kardynałów spojrzało po sobie, a kilku biskupów próbowało wstać, by okazać szacunek, lecz papież zatrzymał ich spojrzeniem. Cisza była gęsta, niemal namacalna. Dekret o restauracji apostolskiej wszedł w życie natychmiast, unieważniając ponad czterysta lat obowiązujących norm kanonicznych i hierarchicznych, które przekształciły ciało Chrystusa w piramidę ludzkiej władzy. Jeden z arcybiskupów szepnął do swojego asystenta, że to może być początek schizmy. Papież odpowiedział stanowczo, że prawdziwa schizma już miała miejsce, gdy podporządkowaliśmy się światu zamiast duchowi. Straż szwajcarska po raz pierwszy od dekad zamknęła drzwi od środka. Reformy wprowadzone przez Leona czternastego przekształcały diecezje w wspólnoty misyjne, a biskupstwa nie były już dożywotnie. Duchowieństwo przestało być urzędnikami, a tytuły kościelne, włącznie z honorowymi, miały zostać zniesione. Papież podkreślił, że w tym domu będzie po prostu bratem Leonem. Obecni odczuwali ciężar zmian. Każde słowo papieża było jak wyrok, każda decyzja jak cięcie w tkance kościoła. Młody ksiądz trzymał różaniec jak linę ratunkową, a jeden z biskupów z Afryki zapytał o przyszłość konferencji episkopalnych i seminariów. Papież odpowiedział, że wspólnoty lokalne będą autonomiczne, a decyzje nie będą narzucane z Rzymu, lecz wynikać z głosu ludu Bożego. Starsza zakonnica z łzami w oczach przytaknęła, trzymając starą, drewnianą krzyżyk. Papież wyjaśnił, że klerykalizm był jak rak, karmiony sutannami i fałszywą moralną wyższością, dziś zostaje usunięty. Nawet sceptyczny niemiecki kardynał notował każde słowo, wiedząc, że nie jest to czas na dyplomatyczne sprzeciwy. Każdy ruch Leona czternastego sygnalizował rewolucję w Kościele, zarówno duchową, jak i administracyjną. Reforma dotyczyła nie tylko ludzi, ale całej kultury Kościoła, otwierając go na przejrzystość, odpowiedzialność i prawdziwe zaangażowanie wiernych. W sali rozległo się powstrzymywane westchnienie. Jedni zastanawiali się nad skutkami finansowymi, inni nad możliwymi reperkusjami dyplomatycznymi. Jeden z dyplomatów watykańskich opuścił pomieszczenie cicho, nie wypowiadając ani słowa. Nie obchodzi mnie utrata wpływów, mówił papież, wolę Kościół bez władzy niż Kościół bez duszy. W tym momencie światło wpadające przez witraże nabrało niezwykłej intensywności, jakby samo niebo chciało przyglądać się temu, co się dzieje.
Wiara nie jest widowiskiem, liturgia nie jest teatrem. Krzyż nie jest ozdobą, jest skandalem, szaleństwem i ofiarą. W sali rozległ się cichy szmer, napięcie było niemal namacalne. Niektórzy spuścili głowy, inni nie mogli oderwać wzroku od człowieka, który przemawiał. Dziś zaczyna się nowa droga, nieidealna, niewygodna, ale prawdziwa. Ci, którzy nie będą mogli nią podążać, mogą zachować swoje szaty, tytuły i funkcje, lecz nie w imieniu Kościoła. Słowa te zabrzmiały z brutalną jasnością. Francuski biskup wstał z widocznym zakłopotaniem. Młody ksiądz wyszeptał amen. To był początek trzęsienia ziemi. Nie chcę wielkiego kościoła, kontynuował papież, chcę kościoła wiernego, wiernego Chrystusowi, a nie marketingowi religijnemu, kontroli czy kulturze oklasków. Fotele były puste, transmisje wstrzymane, ale obecni wiedzieli, że tajemnica długo nie przetrwa. Sakramenty pozostaną sakramentami, słowo pozostanie słowem, lecz formy, które przestały dawać życie, muszą odejść. Młoda zakonnica cicho zapłakała, łzy nie były smutkiem, lecz ulgą. Wreszcie ktoś wypowiedział to, czego wielu bało się nawet pomyśleć. Chrystus nie założył duchowej korporacji, stworzył wspólnotę świadków. Jeśli trzeba zaczynać od nowa, by do tego wrócić, niech tak się stanie. Papież postawił dekret na pulpicie, był już podpisany, stał się prawem. Obrócił się do zgromadzenia i opuścił podest. Nie oczekujcie szczegółowych instrukcji. Nie będzie podręczników, tylko Ewangelia, modlitwa i posłuszeństwo duchowi. Niech on będzie naszym przewodnikiem od dziś. Nie czekając na oklaski ani reakcje, powoli skierował się ku wyjściu. Sala milczała, nikt nie odważył się przemówić. Na progu odwrócił się raz jeszcze i powiedział: nie bójcie się ognia. Czasem, aby coś mogło ożyć, musi najpierw spłonąć. I odszedł. Cisza pozostała, a wraz z nią pewność, że nic już nie będzie takie samo. Echo kroku papieża Leona czternastego wciąż odbijało się od marmurowych kolumn, gdzie sala powoli zaczęła budzić się ze stanu osłupienia, lecz nie słowami ani debatami. Przebudzenie było ciche, pełne spojrzeń, powstrzymanych ruchów i drżących rąk szukających pocieszenia w różańcu, notesie lub pretekście, by wstać i wyjść niezauważonym. W redakcji panowało napięcie. Niektórzy szeptali o zdradzie, inni o rewolucji. Redaktor naczelny pocierał czoło i zastanawiał się, co zrobić. Publikować cały tekst czy poczekać na oficjalną interpretację. Nie mogli go opublikować wprost, choć nagranie istniało zarówno w wersji audio, jak i wideo. Młoda dziennikarka podniosła głos. Czy to nie jest czas, aby mówić prawdę? Redaktor spojrzał na nią chłodno.
Jeśli chcesz zrobić historię, zrób to gdzie indziej. Tutaj obowiązuje linia wydawnicza. W Rzymie niewielka grupa kardynałów zebrała się w prywatnej sali, z dala od hałaśliwych korytarzy. Jeden z nich mówił cicho, z powagą na twarzy. Ten papież nie może kontynuować. Złamał niewidzialny pakt, który nas podtrzymywał. Mówisz o schizmie. Ja mówię o powściągliwości i nacisku od wewnątrz. Są kanały i mechanizmy. Możemy odwołać się do tradycji, prawa i kolegium kardynałów. Chcesz obalić papieża? Nie, chcę go izolować. Sprawić, by jego reforma pozostała martwym zapisem i zgasła wskutek wyczerpania. W parafii wiejskiej na Filipinach proboszcz otrzymał dekret przez WhatsApp od seminarzysty w Rzymie. Wydrukował go, postawił przed ołtarzem i odprawił mszę jak zawsze, ale z łzami w oczach. Nareszcie ktoś w Rzymie zrozumiał, że Ewangelia nie potrzebuje ochrony. Tego dnia papież nie wygłosił już więcej słów. Zamknął się w swoim pokoju, nie przyjmował audiencji ani wywiadów, pozostawiając tylko odręczną notatkę dla swojego sekretarza. Jestem gotów na burzę, ale nie cofnę się. To nie mój ogień, tylko go rozpaliłem. W sieci pojawiały się fragmenty przemówienia nagrane niedbale, źle oświetlone, z pośpiesznie dodanymi napisami przez anonimowych wiernych. Kilkusekundowy klip szybko zdobył popularność. Moment, gdzie Leon piętnasty podnosi głos, pokazał, że prawda nie musi być popularna, wystarczy, że zostanie ogłoszona. Jeśli prawda nas dzieli, niech tak będzie, bo lepiej, aby Kościół cierpiał z prawdy, niż jednoczył się w kłamstwie. Wideo w ciągu sześciu godzin osiągnęło pół miliona wyświetleń, potem pięć milionów. Zostało usunięte z niektórych platform, ale było już za późno. Grupy katolików progresywnych rozpowszechniały je z zapałem, podczas gdy konserwatywni oskarżali o manipulację. W Watykanie zwołano nocą nadzwyczajne posiedzenie Kongregacji Nauki Wiary. Teolodzy z całego świata, uczestniczący przez Zoom, zgodzili się, że nie chodzi o herezję ani błędy doktrynalne. Wszystko, co powiedział, jest ewangeliczne. Obawiano się, że nie da się go powstrzymać, bo nie jest szalony, lecz przekonany, a to czyni go niebezpiecznym. Sekretarz kongregacji milczał, potem przemówił. Może nie musimy go powstrzymywać, wystarczy poczekać. System potrafi pożerać proroków. Robił to już wcześniej. W tym samym czasie papież samotnie modlił się w Pałacu Apostolskim, nie prosząc o ochronę ani poparcie, ale o to, by nie utracić ognia. Nad ranem w Rzymie zabrzmiały dzwony święta Piotra. Jednak ci, którzy ich słuchali, wiedzieli, że nic nie jest takie samo. Pęknięcia pojawiały się pod powierzchnią, ciche, ale odczuwalne w korytarzach, krótkich powitaniach i niezręcznych ciszy. W kurii napięcie mierzone było drobnymi gestami. Każdy myślał o tym samym. Co teraz? Odpowiedź przyszła szybko.
Dokument opatrzony papieską pieczęcią trafił do wszystkich konferencji episkopalnych świata. Drugi krok, tak nieoczekiwany jak pierwszy, nosił tytuł Evangelium Vulneratum, Ewangelia zraniona. Używanie tytułów takich jak ekscelencja, eminencja czy mansene pozostawało zniesione. Nie przyszliśmy, by być wyróżnionymi, lecz służyć. Władza kościelna została zdecentralizowana, diecezje i lokalne wspólnoty otrzymały autonomię duszpasterską. Watykan przestał być centrum rządzenia, stał się miejscem służby. Rzym nie jest tronem, lecz miejscem mycia nóg. Kardynałowie przestali pełnić role protokolarne, stali się świadkami Ewangelii bez przywilejów i immunitetów. Bycie kardynałem nie chroniło, lecz obciążało. Zniesiono ekonomiczne przywileje związane z pełnionymi funkcjami. Żaden biskup nie miał otrzymywać wynagrodzenia wyższego niż lokalny nauczyciel. Ten, kto służy ubogim, nie może żyć jak książę. Otwarto zarchiwizowane dokumenty, nakazujące ich przegląd i odtajnienie po dziesięcioleciach. Prawda nie boi się światła. Na końcu dokumentu odręcznie napisane słowa papieża brzmiały: kto chce iść za mną, niech bierze krzyż, nie gabinet. Reakcja była natychmiastowa. Wiadomość rozeszła się po katolickich mediach jak błyskawica. Niektórzy biskupi płakali, inni w prywatności niszczyli dokument, nie z powodu sprzeciwu doktrynalnego, lecz dlatego, że oznaczał koniec ich świata. W Nigerii emerytowany ksiądz w radiu lokalnym powiedział, że papież działa niebezpiecznie, ale jest to niebezpieczeństwo Ewangelii, takie, jakie przeżywali pierwsi chrześcijanie. W Niemczech grupa biskupów wydała oświadczenie, że decentralizacja jest mile widziana, lecz nie może być narzucona bez konsultacji. Synod biskupów musi być respektowany. W Argentynie proboszcz wiejski mówił do swojej wspólnoty, że papież przywraca Kościół do jego korzeni, do błota, gdzie wszystko się zaczęło. Bez złota, bez marmuru, tylko wiara i chleb. W Stanach Zjednoczonych konserwatywni komentatorzy alarmowali, że reforma przypomina marksizm przebrany za Ewangelię. W Watykanie powstała nieformalna grupa oporu, starając się powstrzymać reformę. Nie była to jawna konspiracja, lecz subtelna i stara strategia, polegająca na biernym oporze i biurokratycznych murach. W rozmowie prywatnej jeden z kardynałów wyjaśniał, że nie trzeba otwarcie walczyć z papieżem, czas zrobi swoje. Niektórzy bardziej radykalni mówili o metodach powstrzymania go od wewnątrz, nazywając to ochroną. Dwa dni po ogłoszeniu dekretu papież udzielił jedynego wywiadu niezależnemu medium, nie telewizji ani globalnym stacjom, lecz młodemu dziennikarzowi katolickiego magazynu online. Wywiad był krótki, lecz ognisty.
Papież powiedział, że Kościół był już podzielony, tylko nikt o tym nie mówił głośno, a on to ujawnia. Nie boi się schizmy, bardziej obawia się milczenia tchórzy. Jest gotów stracić poparcie. Nie przyszedł być popularny, przyszedł być wierny. Jeśli zmuszą go do rezygnacji, niech pozostaną z tronem, on pozostanie z krzyżem. Natychmiastowe konsekwencje były widoczne. Spadek prywatnych darowizn, zawieszenie wsparcia przez dotychczasowych mecenasów, wzrost powołań w seminariach w Europie. Młodzi, zainspirowani odkrytą prostotą Kościoła, spontanicznie zgłaszali chęć uczestnictwa w zmianie. Konferencja Episkopatu Francji zawiesiła doroczne zgromadzenie. Potrzebowano czasu na rozeznanie skutków dekretu. Niektórzy biskupi zaczęli publicznie nie przestrzegać nowych zasad. Kościół w ciągu kilku dni stał się centrum globalnej debaty, nie przez skandale, lecz przez prawdę. W biednych parafach znoszono zarezerwowane miejsca dla władz. W klasztorach zakonnice modliły się z nadzieją, a nie ze strachem. W mediach społecznościowych tysiące wiernych udostępniało wizerunek papieża z podpisem: Niech pamiętają mnie jako papieża, który rozpalił iskrę. Prywatnie papież otrzymał od jednego ze swoich najbliższych doradców, starszego jezuity, anonimowy list. Był krótki, odręcznie napisany. Nie wszyscy są przeciwko tobie, nie wszyscy boją się ognia, niektórzy z nas czekali na to od lat. Powiedz wszystko, nie zatrzymuj się. Na końcu krzyż narysowany czerwonym atramentem. Dla wielu wiernych słowo schizmy przestało być tabu, bo wiedzieli, że już się rozpoczęła w sercach ludzi. W kaplicy sykstyńskiej wieczorem papież modlił się samotnie, bez kamer i audiencji, jedynie przed Chrystusem na ołtarzu przy słabym świetle lampy, recytując starożytny psalm. Ogień reformy rozprzestrzeniał się nie na zewnątrz, lecz w głąb kościoła. Kardynał Müller spacerował po korytarzu Pałacu Apostolskiego, obserwując pozostałych kardynałów, wymieniających nerwowe spojrzenia. Dokument wspierający papieża przygotowywano w cieniu, podpisany przez nieokreśloną liczbę purpuratów, ale stawką była nie funkcja, lecz sama dusza Kościoła. Plan był jasny: izolować papieża, nie atakować go bezpośrednio, odcinać wsparcie dyplomatyczne i logistyczne. Tymczasem w rzymskiej dzielnicy Garbatella grupa młodych księży spotykała się w piwnicy, mówiąc szybko, pełni entuzjazmu i lęku. Jeden z nich podniósł dokument Evangelium Vulneratum i powiedział, że nie czytał go, lecz zapamiętał. Inny zauważył, że to nie reforma, lecz trzęsienie ziemi. Zaproponowali odważny krok. Publiczne poparcie papieża podpisane przez księży, diakonów i świeckich zaangażowanych w Kościół, zatytułowane Jesteśmy z krzyżem, nie z kurią.
We Francji doświadczony biskup, znany z dyskrecji, zabrał głos telewizyjnej homilii. Jeśli wierność Ewangelii kosztuje przywileje, to były one bożkami, nie narzędziami. Papież nie niszczy Kościoła. Przypomina, po co on istnieje. Homilia rozprzestrzeniła się w sieci miliony razy i była tłumaczona na żywo. Tematem była prawowitość obecnego pontyfikatu w kontekście tradycji. To, co zostało powiedziane w sali, nie wyciekło, lecz na wyjściu jeden z uczestników został zaczepiony przez dziennikarzy. Jego odpowiedź była krótka i chłodna. Każde panowanie ma swoje granice, nawet to białe. Tydzień później wprowadzono drugą falę reform, nazwaną księżmi z krwi i kości. Nie był to zwykły dokument, lecz rozkaz. Każdy duchowny miał zrezygnować z używania tytułu ojca poza kontekstem liturgicznym. Nie są ojcami ludu, lecz braćmi w drodze. Świątynie miały pozostawać otwarte całą dobę. Kościół zamknięty to serce zamknięte. Zawieszono wszystkie inwestycje Watykanu w nieruchomości i prywatne przedsiębiorstwa. Nie można głosić ubóstwa, pobierając czynsz. Wszyscy biskupi mieli mieszkać w rezydencjach odpowiadających przeciętnemu standardowi w ich kraju. Komfort jest wrogiem męczeństwa. Zabroniono pobierania opłat za sakramenty i usługi religijne. Ewangelia nie ma ceny. Reakcje były natychmiastowe i gwałtowne. W prywatnej konferencji amerykański arcybiskup nazwał reformę duchowym populizmem, a kontemplacyjna zakonnica w Chile pisała na blogu o protestantyzmie w przebraniu odnowy. Papież nie odpowiadał, nie udzielał wywiadów, nie przyjmował audiencji, jedynie przesłał pisemną wiadomość w biuletynie urzędowym. Nie przyszedł rozmawiać ze strukturami, przyszedł słuchać ducha. W watykańskich ambasadach panował chaos. Nuncjusze nie wiedzieli, co powiedzieć rządom. Niektóre episkopaty prosiły o pilne spotkanie z papieżem, inne groziły zerwaniem kontaktów. Lecz lud odczuwał coś innego, wewnętrzne drżenie, przebudzenie. Czy to koniec katolicyzmu? Zapytano niemieckiego teologa. Nie odpowiedział. To raczej jego wygnanie, scena w Jerozolimie. Grupa pielgrzymów stała przed grobem świętym. Przewodnik zatrzymał się, odwrócił i powiedział z emocją, że podczas gdy pielgrzymują, Kościół wraca do początków, do Galilei, do dróg pokrytych ziemią, do zielonych ryb i rąk pokrytych kurzem. Wszyscy w milczeniu zrozumieli. Pojawił się nowy plotek, że papież przygotowuje trzeci dokument, krótki i bezpośredni, manifest, którego możliwy tytuł wzbudzał niepokój u tych, którzy go znali. Ja oskarżam. Anonimowe ostrzeżenie w odręcznie napisanej notatce, bez podpisu i nadawcy, brzmiało: uważaj na tych, którzy nie krzyczą. Najostrzejsze noże czekają w ciszy. Wiadomość trafiła do osobistego sekretarza papieża. Gdzie Leon czternasty ją przeczytał, nie odezwał się, tylko zamknął oczy. W kaplicy Pawła, w półmroku, papież powoli przechadzał się między ławkami, samotnie, jak każdej nocy od swojego pierwszego przemówienia.
Zatrzymywał się przed ukrzyżowanym i modlił. Nikt go nie towarzyszył. Nikt go nie przerywał, lecz tej nocy wypowiedział coś na głos. Nie przyszedłem, by niszczyć. Przyszedłem, by oczyszczać, choć to mnie zniszczy. Daleko, na Filipinach, starsza kobieta zapalała świecę swojej kuchni przed wizerunkiem Najświętszego Serca. Dziękuję, panie, wyszeptała. Wreszcie ktoś mówi prawdę. Duch poruszał się nie w kadzidłach ani w pałacach, lecz w cichych gestach prostych ludzi, w łzach wiernych, w krokach proroka w białym stroju, świadomego, że historia nie cofnie się już nigdy. W dyskretnej sali klasztoru w Bus na północy Włoch zebrało się czterech teologów, dwóch świeckich i dwóch zakonników, bez kamer, nagrań i telefonów. Na środku leżała tylko jedna pomięta kartka, bez oficjalnego nagłówka, ale z podpisem, którego żaden uczony nie mógł zignorować. Leon P P czternasty. Zawierała jedną myśl. Nie lękajcie się upadku, lękajcie się rutyny, która uśmierza prawdę. Przez kilka minut nikt nie odezwał się słowem, a cisza była bardziej wymowna niż jakakolwiek analiza. Jeden z Dominikanów podsumował to jednym zdaniem. Jest gotów stracić wszystko w Rzymie. W tym czasie atmosfera stawała się coraz cięższa. Sekretariat stanu zwołał pilne spotkanie. Raporty z diecezji Ameryki Łacińskiej, Afryki i części Azji mówiły o masowym, spontanicznym poparciu dla reform papieskich. W Europie i Ameryce Północnej panowały jednak inne nastroje. Najczęściej powtarzane słowa korytarza Watykanu to bunt, nieodpowiedzialność i groźba schizmy. Wysoki urzędnik w prywatnej rozmowie z zagranicznym dziennikarzem przyznał, że papież obnażył nas, pozbawił masek, co przeraża nas bardziej niż utrata władzy. Dokument Ja oskarżam został potwierdzony i miał zostać opublikowany w ciągu tygodnia. Mówiono, że nie ograniczy się do ujawnienia idei, lecz poda nazwiska, daty, wydarzenia i kontrakty, tworząc punkt zwrotny. W tym czasie w afrykańskiej katedrze z gliny w Kongu starszy biskup przerwał mszę niedzielną i powiedział do mikrofonu: przez lata nazywano nas kościołem misji, dziś przypominamy, czym misja naprawdę jest. Ten papież nie jest heretykiem, jest pasterzem. Oklaski były szczere, płynęły od ostatnich ławek po ołtarz. Jednocześnie w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Niemczech i Polsce opór się nasilał. Pojawiały się głosy o równoległych kościołach, warunkowej posłuszności, a nawet o zawieszeniu komunii z Rzymem. W liście pasterskim wpływowy biskup Chicago napisał, że Rzym przestał być punktem odniesienia. Ewangelia pozostaje, ale stolica apostolska zboczyła z drogi. Nie możemy podążać za przywódcą, który sieje zamęt. Pęknięcie, dotąd ukryte, stało się oficjalne. Niespodziewanie ukazał się list otwarty podpisany przez ponad dwieście biskupów z krajów globalnego południa, publikowany równocześnie na całym świecie. Jego tytuł brzmiał: Nie zostawiamy go samego.
M Y, pasterze biednych kościołów, prześladowanych wspólnot i pozbawionych władzy wiernych, popieramy całym sercem reformy papieża Leona jedenastego. Nie niszczy kościoła, przywraca go mistrzowi. List był stanowczy, pełen miłości, głęboko teologiczny, ale również polityczny. Wytyczał granice między starym kościołem władzy a nowym kościołem służby. W Madrycie, Buenos Aires, Quito, Manili, Nairobi i Limie odbywały się spontaniczne czuwania. Nie były to marsze, lecz modlitwy. Setki tysięcy osób w nocy modliły się za papieża. Starsza kobieta w Arequipie powiedziała dziennikarzowi: nie obchodzi mnie, że nie wszyscy to rozumieją. On mówi to, czego nikt inny nie odważył się powiedzieć i to wystarczy, bym się za niego modliła. Watykan był w napięciu. W ciemną, wilgotną noc przeciekł do mediów fragment wiadomości. Kilku kardynałów rozważało wzywanie papieża do rezygnacji, powołując się na rzekomą niezdolność do rządzenia i szkodę dla jedności Kościoła. Prawnie nie mogli tego zrobić, lecz politycznie gest byłby ciosem. Jeden z nich miał już przygotowane oświadczenie, prosząc papieża, aby rozważył, czy jego obecność na stolicy Piotrowej nadal służy dobru Kościoła. Następnego dnia papież zaskoczył wszystkich, zwołując prywatne spotkanie z szefami wszystkich kongregacji i dystryktów. Każdego spojrzał w oczy, nie oskarżał, nie podnosił głosu, tylko zapytał, czy wolą bezpieczeństwo murów, czy wolność ducha. Zapanowała cisza, po której padło zdanie powtarzane później w dokumentach. Posłuszeństwo, które nie słucha ducha, to nie wiara, lecz strach. Wkrótce kolejna bomba, dokumenty zatytułowane Zdrady kleru. Nie było oskarżeniem o grzechy osobiste, lecz kroniką tuszowania, nadużyć władzy i defraudacji, znanych wielu, ale nigdzie oficjalnie ujawnionych. Papież zdecydował, że ujrzą światło dzienne. Na czele stała jego własna sentencja: nie możemy mówić o zbawieniu, chroniąc tych, którzy niszczą duszę ludu. Media świeckie relacjonowały to wydarzenie. Była to rewolucja, instytucjonalna spowiedź, brutalne oczyszczenie. Francuski dziennikarz pisał: Kościół katolicki przechodzi przez swoją ciemną noc. Tym razem krzyż nie stoi na ołtarzu, lecz wbija się na nowo w plecy tego, kto odważył się mówić prawdę. Gwardia szwajcarska otrzymała standardowy rozkaz, by nie blokować wejścia do Watykanu, lecz notować, kto wychodzi. Papież wiedział, że jest obserwowany od środka i nie przejmował się tym. Podczas ostatnich audiencji przestał czytać przemówienia. Improwizował, patrzył w oczy, mówił czasem słodko, czasem płacząc, czasem milczał, trzymając ręcznie wyrzeźbiony krzyż. Jeden z seminarzystów opowiadał, kiedy go zobaczyłem, pomyślałem, ten człowiek nie rządzi, on oddaje swoje życie. Pojawił się ostatni plotek, że papież rozważa napisanie encykliki końcowej, nie by wyjaśnić reformy, Nie by się bronić, lecz by zrezygnować nie z urzędu, lecz przywilejów, tronu, szat i protokołów. Papież mówił cicho do kilku zakonnic, że kto chce iść za nim, niech niesie krzyż, nie tytuł. Dokument opublikowano w dwunastu językach. Pojawił się w internecie Watykanu pod tytułem Veritas, non simulacra. Była to encyklika, ale także wyznanie i wezwanie do prawdy. Papież pisał, że Kościół umiera nie od prześladowań, lecz od milczenia tych, którzy znają prawdę. Reakcje były natychmiastowe. W wielu krajach list był odczytywany ze łzami, w innych wywoływał sprzeciw i protesty. Mimo napięcia papież pozostał niewzruszony, spotykał się z kardynałami, zwoływał katechistów, a jego słowa krążyły wśród wiernych, budząc nadzieję. W Rzymie, na placu Święta Piotra, tysiące ludzi spontanicznie modliło się, trzymając świece i różańce. Papież pojawił się w oknie, podniósł krzyż i symbolicznie wskazał drogę odnowy. Na otwartej przestrzeni zebrało się tysiąc osiemset siedem biskupów. Papież przemawiał o sercach, czynach i odrodzeniu, wyznając winy Kościoła i wzywając do prawdziwego poświęcenia. Każdy z biskupów symbolicznie posypał krzyż popiołem, uznając, że bez krzyża i poświęcenia nie ma Kościoła. Ten dzień był początkiem nowego rozdziału. Kościół pozostaje podzielony, lecz w tym podziale rodzi się życie, nadzieja i prawdziwa odnowa. Ogień, który papież rozniecił, nie zgasł, dopiero zaczął płonąć. Chcesz, mogę teraz zrobić jeszcze bardziej ultrakrótką wersję, którą zmieścisz na przykład do opisu wideo lub posta społecznościowego. Chcesz, żebym taką zrobił?